Cześć, witam Cię ponownie. Dzisiaj dosyć krótki filmik. Pomysł na ten filmik wpadł mi podczas nagrywania poprzedniego. A w poprzednim filmiku pracowaliśmy na API Ricky Morty i dzisiaj chciałbym pokazać Ci dosyć fajny trik, który może zdecydowanie ułatwić Ci pracę z zewnętrznym API. No dobra, to do dzieła. Przejdźmy może na stronę dokumentacji. I w dokumentacji Ricky Morty jest taki rozdział, który nawiązuje do pobierania wszystkich postaci. Czyli generalnie chodzi o to, żebyśmy pobrali wszystkie postacie, które występują w tej kreskówce. Jest to możliwe, jeżeli wejdziemy na ten konkretny endpoint i w zasadzie jest to możliwe zarówno za pomocą Postmana, jak i generalnie samej przeglądarki. Jak widzicie, ja tutaj już to zrobiłem, a zrobię to jeszcze raz. Ok, taki jest wynik. A tak jak widzicie, jest tego całkiem sporo. No dobra, to jak generalnie żyć z taką ilością danych? Generalnie pierwszą rzeczą, którą ja robię, jeżeli na przykład próbuję coś w takim API sobie znaleźć albo generalnie zapoznać się ze strukturą danych, którą takie API nam serwuje, robię coś takiego. Generalnie na pewno jesteście zapoznani z taką komendą, która nazywa się console log. Zobaczcie, co ona robi. Po prostu wypisuje nam na konsoli to, co do niej dodaliśmy. No dobra. Generalnie inną opcją jest też wypisanie sobie console table. Niewiele to się teraz różni, ale za chwilę zobaczycie, jaka jest istotna różnica. Dobra, przejdźmy sobie teraz do zakładki Network. To jest oczywiście Chrome DevTools. Możecie dostać się do tego narzędzia, wciskając F12 w przeglądarce Chrome. Ok, zamknijmy sobie teraz tą konsolę. Pobierzmy sobie te dane jeszcze raz. One są dostępne tutaj. I teraz zobaczmy, mamy taką strukturę, która składa się z dwóch zasadniczych węzłów. Pierwszy to jest info, które mówi nam o tym, ile jest wyników, jak dobrać się do kolejnej strony, ponieważ te wyniki są page'owane, czyli stronicowane, a ile ogółem mamy stron i czy mamy poprzednią stronę. Takie informacje świadczą o tym, że to jest bardzo dobrze napisane API, bardzo dojrzałe. Natomiast nas interesuje tutaj ten węzeł result.
No i teraz powiedzmy, to będzie oczywiście mało prawdopodobne, ale przypuśćmy, że ktoś kazał nam wyszukać wszystkie postacie, które są po prostu w statusie alive, czyli są żywe. Generalnie słabym byłoby wyszukiwanie tego ręcznie, więc ja proponuję zrobić Wam coś takiego. Klikamy sobie na ten węzeł, a lewym przyciskiem myszy i robimy coś takiego. Store object as global variable. I zobaczcie, teraz pod referencją, tutaj pod nazwą temp1 mamy już wszystko, czego potrzebujemy, czyli mamy te wszystkie dane. Jeżeli zrobimy sobie teraz console log z nazwą tej zmiennej, to dokładnie wszystko nam się tutaj to pojawi. Tak jak mówiłem, jest to dosyć ciężkie, jeżeli chodzi o analizę, dlatego możemy zrobić coś takiego. Console.table i teraz robimy sobie temp1. Zobaczcie, jak o wiele fajniej widać teraz te nasze dane. One generalnie są w postaci tabelarycznej. I teraz o wiele prościej będzie nam się dobrać do tych danych, które generalnie chcemy otrzymać. Ok, słuchajcie, musiałem zmniejszyć nieco okno przeglądarki, ponieważ nie wszystko nam się umieściło. A teraz mam nadzieję, że będziecie widzieć to, co piszę. Zobaczcie, dostaliśmy te wszystkie wyniki. A teraz spróbujmy je sobie co nieco przefiltrować, czyli robimy tak. Console table temp1, czyli tutaj po raz kolejny dostaniemy wszystko to, co nas interesuje, czyli te wszystkie wyniki. I teraz robimy sobie filtr item, item, którego status, czyli tutaj to, ok, będzie równy alive. I zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Zobaczcie, mieliśmy wcześniej 20 wyników, teraz mamy już tylko 8. I tym sposobem możemy sobie zmniejszać ilość tych danych, aż w końcu znajdziemy to, co nas konkretnie interesuje. A zobaczcie, być może zainteresuje Was jeszcze to, jak dobrać się do tych dwóch węzłów. A należałoby to zrobić w podobny sposób, czyli filtrujemy sobie to, co trzeba, tylko tutaj po tym filtrze dodajemy jeszcze map, znów item, item, i tutaj podajemy sobie na przykład origin.
Nie działa. Ciekaw jestem dlaczego. A, tak, to jest coś, do czego już się w zasadzie odzwyczaiłem, jeżeli chodzi o JavaScript. W TypeScriptie nie ma mowy o takich literówkach, natomiast operując tutaj w konsoli, niestety mam do czynienia z czystym JavaScriptem. No i zobaczcie, dostaliśmy wyniki, skąd pochodzą wszystkie żywe postaci w naszym serialu. Ok, to by było na tyle. A chciałbym Wam jeszcze opowiedzieć, jak generalnie można użyć wyników, czyli to, co dostaliśmy sobie tutaj, do dosyć kolejnego fajnego triku, który zaoszczędzi Wam sporo czasu przy pracy z zewnętrznym API. Jest to narzędzie, które nazywa się JSON2TS. Wystarczy skopiować sobie wszystkie wyniki i wkleić tutaj w to okienko. Następnie klikamy Generate i dostajemy pełną specyfikację tego, jak wygląda rezultat naszego zapytania. Zobaczcie, jeżeli skopiujemy to sobie i następnie odpalimy to sobie w Visual Studio Code, dostajemy coś takiego. Są to gotowe interfejsy, które generalnie możemy użyć. Także zaoszczędza to naprawdę sporo pracy. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam ślicznie i zapraszam na kolejny filmik. Dzięki.